Dużo robię i nie mam efektów. Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na taki temat, który oczywiście jest zainspirowany konsultacją z moją potencjalną klientką. Zapraszam do obejrzenia. Dużo robię i nie mam efektów. Faktycznie są wśród konsultowanych przeze mnie kobiet takie, które pracują na etacie i jeszcze dodatkowo aktywują swoje działania biznesowe poza etatem. Niekiedy mają jeszcze do tego całkiem małe dzieci, a jeszcze niekiedy dodatkowo w weekendy studiują. No to pełen szacun. Pełen szacun dla takiej aktywności. To, że zgłaszają, że nie mają efektów, niekiedy wygląda też tak, że w momencie, w którym się ze mną łączą, z reguły sprawdzam, jak wyglądają profile moich klientek. Czasami się zaskakuję, że te profile są naprawdę pełne wartościowych rzeczy. Niektóre konsultowane przeze mnie kobiety mają fanpage liczące kilka tysięcy osób. A mimo tego, mimo tych wszystkich działań, nie ma to wszystko przełożenia na to, że są klienci, że ci klienci są regularnie i że jest płynność finansowa z tego typu działań. Są też kobiety, które są bardzo zajęte, natomiast nie tym, co należy. Jednym z moich pytań jest prośba, aby powiedzieć mi, jak wygląda plan dnia. I przyznam, że czasami też ze zdziwieniem, z kolei w drugą stronę, zauważam, że w tym, co robią niektóre klientki, potencjalne klientki, nie ma w ogóle żadnych działań biznesowych. Tam jest zajmowanie się wszystkimi wokół, dorosłymi niemalże dziećmi, samodzielnymi rodzicami, zakupami i wszystkim tym, co nie ma szansy, aby przełożyło się na efekty finansowe. Nie ma po prostu szansy, aby z takich działań powstał biznes i to prosperujący. No i można powiedzieć, że dwa skrajne przypadki, co w tej sytuacji. Temat dzisiejszego spotkania to dużo robię, a za mało zarabiam. Zapraszam Cię do obejrzenia wideo, w którym mówię o piłkach z rynku. Tam ten materiał uzupełnia tą treść, którą chcę dzisiaj pokazać. Ale wnioski z tego dużo robię, jakie są ponad to, o czym mówiłam w tamtym nagraniu. Faktycznie widzę, że jeden przypadek jest taki, że tych działań jest bardzo dużo, ale one nie są takie, jak należy. A drugi przypadek jest taki, że działań jest bardzo dużo i nawet są efekty, a klientka tego nie dostrzega i nie wykorzystuje tego potencjału.
Pierwsza sytuacja mówi o tym, że klientka faktycznie zainwestowała bardzo dużo czasu w edukację, jak budować swoją markę w social mediach i nie poukładała sobie tego na tyle, aby sprawdzić, co przynosi efekt. I to jest zrozumiałe, ponieważ sama byłam w tym miejscu i wiem, co to znaczy publikować 4 razy dziennie, produkować content, nie umieć postawić granicy, co jest contentem bezpłatnym, a co jest płatnym i jakie tak naprawdę działania przynoszą efekty. To, że biznes polega na planowaniu, a następnie testowaniu, to zapewne wiesz i być może taka klientka wcześniej czy później zorientuje się i zacznie sprawdzać wskaźniki, które działania przynoszą jej najlepsze efekty. Bo ani lajki, ani komentarze nie opłacą ZUS-u z takiej działalności. I tutaj droga jest bardzo prosta. W momencie, w którym dowiesz się, zdobędziesz tą wiedzę, co przynosi konkretne efekty i zaczniesz robić tylko to, co jest absolutnie niezbędne i przekłada się na efekty, to zaczniesz mieć płatnych klientów. Potem potrzeba jest tylko ustawić to w ten sposób, aby to zautomatyzować i aby też uwolnić swój czas, bo chyba nie jest Twoim planem, że zostać marketerką i siedzieć od rana do wieczora obsługując klientów niskopłatnych za niskopłatne produkty. O tym też już była mowa, dlaczego moim zdaniem tradycyjne lejki marketingowe w biznesie eksperckim nie działają. To zapraszam Cię do kolejnego nagrania. Do takiego, które już jest opublikowane tutaj na profilu. I teraz wcześniej czy później ta kobieta, jak już mówiłam, odkryje, co przynosi efekt. Można też pójść na skróty i dowiedzieć się tego ode mnie, ponieważ mój model już jest przetestowany i wiem, co działa, a co nie działa. I to jest taka droga na skróty. Natomiast w sytuacji, kiedy klientka nie dostrzega potencjału albo się wypaliła i zbudowała już społeczność bardzo dużą i nawet na tej społeczności i na tych działaniach zarabiała, ale jednak nie zarabiała aż tak wiele, no to warto się przyjrzeć, jaka jest tego przyczyna. Być może przyczyna jest podobna, to znaczy, że ona już wdrażała tradycyjne lejki marketingowe i produkowała tani content i tym samym się zmęczyła i wypaliła i już nie ma ochoty obsługiwać dużej listy. Ale bardzo też możliwe, że po prostu ta społeczność nie ma z nią relacji. Dlatego, że jak wiesz, social media, Facebook czy YouTube to nie są projekty charytatywne. Te projekty są zbudowane po to, aby zarabiać. Jeżeli się w porę nie zorientujesz, że tak naprawdę, owszem, z ruchu i pracy organicznej możesz mieć klientów, klientki i w przypadku moim to około 10-15% osób, które zapisują się do mnie na konsultacje z tak zwanego ruchu organicznego i z mojej działalności bezpłatnej na rzecz Facebooka, YouTube'a, to reszta to już są działania płatne.
i docieranie do właściwych klientów. Musisz też wiedzieć, że w interesie Facebooka nie jest to, aby kiedy Ty nie inwestujesz w Facebooka, aby Twój profil do Twoich fanów docierał. A mało kto siedzi na Facebooku i za każdym razem zagląda na Twój fanpage, to musi być już bardzo wierna Tobie osoba. I tych osób może nie być aż tyle, żeby utrzymać płynność i satysfakcjonujące dochody dla Twojego biznesu. W związku z tym, ponieważ życie ludzi biegnie, czyli życie Twoich klientów jest zmienne i różne rzeczy przyciągają ich uwagę, należy też wziąć taki aspekt do kalkulowania, że potrzeba do tych osób dotrzeć, kiedy one nie mają pomysłu na to, żeby do Ciebie zajrzeć na Twój profil czy na Twój fanpage oraz zwyczajnie mogą nie mieć czasu, a mogą być bardzo zainteresowani pomocą u Ciebie, mogą też o Tobie zapomnieć i kiedy będą miały palący problem, który Ty jesteś w stanie rozwiązać, to nie pamiętając o Tobie zwrócą się do Twojej konkurencji. Więc powinnaś być czujna, dlatego to, o czym mówię i zachęcam, to jest takie codzienne, codzienne, codzienne robienie tego, co należy i pilnowanie aktywności w social mediach, ale też w granicach rozsądku i też utrzymanie aktywności Twoich fanów, robienie też na ich rzecz pewnych działań, których uczę. W związku z tym, żeby to wszystko miało efekty i żebyś miała klientów z ruchu bezpłatnego i ruchu, czy tak zwanego organicznego i ruchu płatnego, i żeby to działanie nie było bieganiem z pustą taczką, tylko żeby Twoje działania były na poziomie 20% Twojego zaangażowania, które powinno dać przynajmniej 80% efekty. No jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić, to pozostaje mi jak zawsze zaprosić Cię na bezpłatną konsultację. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego wideo. Tymczasem dziękuję Ci serdecznie za uwagę i zapraszam do następnego nagrania.